No patrz! Kurde!
Co?
siedemnaście procent.
<laughs> Ale masz pecha dzisiaj.
Jezusie. Ja.
<laughs> Już to słychać. Słychać ten jego zgrzechot. Welcome i Kraków City. Ło. O, chłopie. To gdzie mamy się spotkać?
Mechanika.
Mechanik Kraków.
Okej. <laughs> Nie, to jest mega, nie? <laughs> To było dobre.
No co za idiota, ja walę. Zaś pod prąd. Co ci odjeżdżam?
No, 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 no. <laughs> Down głupi. Zaraz będzie, zaraz będzie się czepiał. No. Zaraz ty Bushido. Ło, ło, ło. <laughs> Nie mam szczęścia dzisiaj chyba.
Kamil, chodź, kurde, już przejechałem to.
Gdzie?
No wyjeżdżaj, nie? Z tego mechanika.
Żeby nie ma w mechaniku.
To gdzie ty jesteś?
Obok mechanika.
No ale to jedź prosto już. Wyjeżdżamy stąd z tego.
Dobra, idzie Filip, reszty nie widzę. Kurwa, utknąłem.
Ej, światła sobie włącz.
Zwiedź!
Światła sobie włącz.
Ja?
A.
Ja mam czer czerwone, chłopie.
A, f-
Ja się chyba zgubiłem.
No.
Gdzie wy jedziecie?
Do Krakowa, znaczy czy tam, gdzie tam, no.
Ale na Katowice, tak?
Jakie Katowice?
Na Katowice, w stronę
Czekaj,
Nie wiem.
Katowic.
my jeszcze nawet nie wyjechaliśmy z Krakowa.
Siup, i siup, i siup, siup, jeden, drugi, trzeci, Jezus.
O, ja tylko trochę krawężnika zebrałem.
No jedź.
Dobra, zamknij się już.
Best friends forever.
Siup, za kretyn, ja.
Boże. Mam dowody rzeczowe. O Boże. No to żeśmy zaczęli.
Nie, ja z wami nie jeżdżę, bo ja nie wiem, pojadę.
<laughs> Czekać na ciebie.
Co teraz?
Nie, ja siadę pierwszą drogą, byle z daleka od was.
Okej, to jedziemy, bo
Weź.
jedziemy, bo lubimy kolek.
No ja wyprzedzałem legalnie, no. Ja też...
Nie, nie wyprzedzałeś legalnie.
Nie, no ja wyprzedzałem.
Ostatnio to jest poboczem i się dziwisz, że w ciebie wjeżdżam, no. Bo ja cię nie widzę.
Nie no, ja teraz wyjeżdżałem lewym pasem, dobrze było, nie było zakazu wyprzedzania, więc...
Na zakręcie, ty idioto.
To było poza zakrętem. O kurwa, jeb, siedem procent. Napiszę coś.
Kiedy znajdziemy się na zakręcie?
Co z nami będzie?
Co?
O, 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 co tu się dzieje? O, co, o.
Co?
Nic, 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 bo koleś jechał przecież fajnie. To się wystraszyłem.
Ale zaliczył rów.
<laughs> Wiesz, co jest najlepsze? Że ja to mam nagrane.
No.
I że z tej strony nie będzie.
O kurde.
<laughs>
Ale bym wpierniczył w tą dziurę tylko raz, nie?
No, Kamil tak objechał. <laughs> Screenshoty są na tym, na moim profilu.
Ej, uważaj, pod tym tym jest ten, no.
Widzę, widzę, widzę ją.
Fotoradar. I wjechałem w jakiś... Co tu?
<laughs> Jedź, jedź.
Ja pierdzielę. To jest. Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Nic nie nic. Pozdrów.
Nie, też w telewizorze tutaj.
Po, pozdrów tam mamę, nie?
U mnie, u Kamila. U mnie.
Chyba, że nie masz mamy, przepraszam.
Nie no, jakaś się tam znajdzie.
<laughs>
Okej. <laughs> Samolot.
Ja pierdykam. Kurde. Od pestu odpakuj ścierek. No, no nie da rady, no.
<laughs> Jedziesz jak pijany. <laughs> Ani slalom.
Ja pierdzielę, ja pierdzielę. Ja... Kurde, nie?
<laughs>
Nie ten klawisz. No patrz, no. Nie naleję.
No nie, no nie.
No, jeszcze trochę jest, to się stara. No co, no, no takie życie tirowca. To jest śmieszne. Śmieszne się. Ty to nagrywasz wszystko?
No, zaraz mi dysku pewnie braknie.
No to będzie. Będzie beka.